Mandat dostanę? Ja bym wzięła opakowanie na wynos 2 razy z powietrzem. <laughs> To był wyjazd życia.
Maraton.
Tak. Po TLK mam ochotę na luksus, więc jedziemy. Proszę. Stary skład N57 1319 Polregio 11:15, 11:35 ED 160. <laughs> Czy my musimy tym pociągiem jechać Sienkiewicz? Tutaj. Tak wygląda pierwsza klasa ED 160 Flirt. Nie ma tablicy.
Porobili się teraz. Nie można w ogóle się doczłapać.
Tutaj jest? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem zadowolona.
Ciasnota jak w tramwaju.
Tak. Co pani się tak zwija szybko, bo co?
No ja uciekam przed konduktorem.
<laughs>
Dzień dobry, zapraszam.
Proszę bardzo. Proszę bardzo, już. Tylko mam
Znowu się włączy.
tyle biletów, że tak za małe, czy dobre?
To większy kar.
Proszę.
Proszę.
Jeszcze miejscóweczkę poproszę.
Miejscóweczkę już proszę.
Czwarty wagon, 44.
Mhm.
No, dziękuję.
A, ty pokazujesz te.
Dziękuję. Miejscówkę jeszcze. Ty myślałeś, że co, bez miejscówki ci się uda?
A jak?
No, tak to nie ma.
Nie ma tak dobrze.
Nie ma tak dobrze?
Myślałam, że tutaj oszukam system.
Mam nadzieję, że będzie trochę opóźniony pociąg, żebyśmy o 15 wysiadły, bo my mamy taki multibilet do 15.
Multibilet.
<laughs> A my nie chcemy zdążyć.
Jak niezlegionowana piechotę.
Tak, bo my jesteśmy 14:40 jakoś tak, tak?
40.
Ma się opóźnić.
Słucham?
Ma się opóźnić.
Tak, opóźnić, poprosimy, bo ja chcę do 15.
Do końca wykorzystać, tak?
Tak, tak, do końca nie, będziemy stratne 15 minut.
Ale opóźnimy go 20, wtedy panie bilet straci ważność i drugi wystarczy.
A, jeszcze mandat dostanę?
A to nie, płacić nie będziemy!
O nie! Jeszcze takie chwyty tu są, mandaty. Czyli możemy mieć taką opcję. Będzie opóźniony pociąg 15 minut i wtedy wykorzystamy 100% bilet albo 20 minut i wtedy mandat dostajemy 600 czy 300, tak,
No. Za przekroczenie czasu.
Do Snickersa poprosimy jeszcze.
5 minut. Można zobaczyć, nagrać menu, bo tak dawno nie byłam. Nie wiem, czy nas stać na takie różne drogie dania.
Karta, gotówka.
A jak pan wygodnie, mi sobie.
4.
To, że pani prażony ser by chciała.
Proszę.
Nie, nie, to pani ulubione danie.
Dziękujemy.
To na pewno.
Dziękuję, smacznego.
Ja bym wzięła opakowanie na wynos 2 razy z powietrzem.
Nie ma zasięgu, rozłączamy się.
<laughs> Chyba kawkę się napiję. Można kawkę się napić?
Tak, czarna.
Tak? Można sobie tutaj usiąść tam?
To tak, mogę.
Dobrze.
Chyba nie ma zasięgu, coś mi się wydaje.
To cappuccino wezmę.
Do filiżanki czy do kubka?
Do filiżanki. Pan miły bardzo jest naprawdę. Nie to co w McDonaldzie.
Albo w KFC kawę wylewają.
No. Kawę wylewają, mleka żałują.
Nie, to nie żałuję,
No to dobrze.
No i dlatego pan ma klientów.
Ostróda. No, Ostróda.
Mateusz będzie się cieszył.
Mateusza pozdrawiam. Och, teraz mówisz. Jestem w Ostródzie, jesteśmy w Ostródzie. Mateusz 32, pozdrawiam. Proszę bardzo za Mateusza.
Bieżnych oraz podmiejskich, osoby przesiadające się do innych pociągów, prosimy o zwrócenie uwagi na komunikaty stacyjne.
Osoby wysiadające prosimy o zabranie bagażu i rzeczy.
Dziękujemy za udział <laughs> w oglądaniu
Ostatnie 40 minut.
podrygi. <laughs> Ostatniej podrygi. Kończy się. 4000 przejechane. O, z Warszawy do Warszawy.
Laby. Tak.
Tak.
I każdy inny pociąg.
Każdy inny pociąg w 8 województw.
4000 kilometrów.
Tak. I 8 województw. <laughs> Ale chyba nie jest pani zmęczona.
Nie, wypoczęta.
Ja też. Cała Polska piękna była.
W ogóle nie padało ani nic. A zresztą po co nam pogoda, jak byliśmy w pociągu cały czas?
Tak. No, było fajnie. Wyrobiłam się z ładowarkami, nawet w TLK.
Mhm. Gdzie pani ładowała telefon?
Ładowałam WC. Komputer sobie w sypialnych.
A gdzie się pani myła?
Sypialnych i w TLK, bo tam taka ciepła woda leciała i aż tak mocno, tak jak poleciała, to aż mnie opryskała.
Mocne ciśnienie było mocne.
Tak. No. Mydło było, fajnie było. No, też były te różne, nie? I były te i japonki moje, i szlafroki. A jedno to było, co ta pani przyszła i bach, światło. Nie?
Tak?
No to taka jakaś dziewczyna przyszła, co mnie nie było. Poszłam do konduktora po miejscówkę.
A, no, my tu idziemy spać, a przychodzi się rozsiada i zapala światło.
Przychodzę, a tak... Tak?
Tak.
Myślałam, że tylko ja rozpalam światło.
Nie.
Ale widzę, że dużo ludzi po mnie tak bierze przykład. <laughs>
Chyba oglądali filmy.
Tak. I wzięła sobie książkę i czyta, a tam pan tak zagląda tą książkę, czy rzeczywiście czyta, czy to o co chodzi.
Tak, 23 godzina, a czyta.
Nie no, fajnie. A teraz siedzimy sobie w Warsie takim mini. <laughs>
3 siedzenia.
Tak.
Wszystkie zajmujemy.
No. Także chyba się już żegnamy. To będzie ostatni pociąg na naszej imprezie.
Zaraz się wzruszę.
No niestety. To będzie maraton cały filmów. To będzie już ostatni film. Ja go wrzucę jako ostatni, więc jak ktoś będzie na moim ostatnim filmie, to zapraszam na wszystkie 13, 14 nawet jest odcinków, 15, bo Halloween jest pierwszy i będzie chyba 15 razem.
Poprzednie. A tak, tak, tak.
Będzie raz, ale nie, bo tu będzie 15 i tam 15, 30 będzie odcinków.
30?
No bo jest teraz 13.
Aha, no tak.
Nie, będzie 13 jest, jeszcze będzie live i podsumowujący to będzie 15, a tych nie, będzie 13, 28 będzie.
Mhm. Za mało!
<laughs> Za mało. A co to jest? To się żegnamy, wszystkiego dobrego, pa.
Papa.
Pa.
Stacja.
Zielonogórzanin.
Mhm.
Nie udało się.
Mieliśmy jechać nim. Ostatni pociąg nasz.
Ostatni pociąg. Wysiadamy. Dziękujemy, dziękujemy za wszystko. I się załapał flirt nawet. Pendolino nie, ale flirt tak.
Chociaż jeden.
Tutaj wysiądziemy, bo będzie z dwóch, ale wysiadamy tu. No to będzie szybciej dojść do centralnego, bo my się przesiadamy.
Tak?
<laughs> No, ja mam... Chciałam powiedzieć dojść. Ja mam niedosyt. I jadę.
Za mało godzin siedzenia.
Jadę pendolino do Wrocławia, nie? 13 wagon, jedynkę szybko dopisz. Ja nie wysiadam. A gdzie to? Z kwiatami, z balonami stoją?
Z balonami.
Nie. Ten ostatni model nas przywiózł.
No i się skończyło.
Skończyło się.
Szybko zleciało.
Tak, szkoda. Sienkiewicz. Tylko nie było tablic relacyjnych. To był wyjazd życia.
Maraton.
Tak. Jesteśmy przed czasem.
Pół godzinki mamy zapasu jeszcze.
No. Przesiadamy się dlatego do Wrocławia jeszcze. Jedziemy pendolino.
Do stacji
Aha, stoi. Który bilet mamy?
znajdują się w sektorze pierwszym.
Do którego?
Wagony o numerach 13, 14, 15, 16 znajdują się w sektorze drugim.
Tak. Już naprawdę bym uwierzyła. Ale kurczę, nie ma tyle.
Wagony o numerach 17, 18, 19, 20 znajdują się w sektorze trzecim. Wagon o numerze 21 znajduje się w sektorze czwartym. Przystanki konduktorskie przy linii pociągu wagon numer 10.
Po TLK mam ochotę na luksus, więc jedziemy.
Warszawa Główna.